W każdy wtorek nowe wydanie Tygodnika Ciechanowskiego. W aktualnym numerze przeczytacie Państwo między innymi: Gdzie spotkać posła? Czy politycy naprawdę są dostępni dla mieszkańców, czy drzwi ich biur częściej są zamknięte? Sprawdziliśmy. Wyniki mogą zaskoczyć. Czytelnicy o zakazie nocnej sprzedaży alkoholu. Co sądzą o nowych regulacjach? Ochrona mieszkańców czy zamach na wolność handlu? Wojewoda detronizuje króla. Rada Powiatu Makowskiego ogłosiła Jezusa Chrystusa królem powiatu. Wojewoda uchwałę unieważnił i to w ostrych słowach. Nowe schrony w Ciechanowie? Rząd przeznacza pięć miliardów złotych na budowę i modernizację obiektów ochronnych. Sprawdzamy, gdzie w mieście może powstać pierwszy taki obiekt. Sochocin świętuje sześćset czterdzieste urodziny. Pompa, polonez i żurek dla gości. Miasto z wielką historią znów w blasku reflektorów. Pułtusk, miasto pamięci. Skwer archeologów i archiwistów pod patronatem świętego Hieronima. Projekt miejsca, które ma ocalić przeszłość i zatrzymać czas. Te i inne artykuły znajdziecie Państwo na łamach Tygodnika Ciechanowskiego.